just go Śliczny książę nagle Kapelusz Kapelusz w zastygłej dłoni i biegnie uśmiech z porcelany. A mnie zabiło małe serce, co nie jest taką prostą sprawą. I śniła, że dla niego tańczy, a on Wszystkie porcelany, miał miała bladą jak płyt Nie miała taty ani mamy i nie tęskniła ani ani. I wiosną była dumna waza, a maleńka, śliczna pozytywka Lecz ją rzekru, kaywa szczęście nie trwałe świecie z pocelami. Złośliwy wiad zatrzasnął. Mała kropla płynę.